Tutaj ten dyskomfort, z tym dyskomfortem można sobie poradzić, bo jeżeli macie słuchawki, które Wam rzeczywiście spadają albo są niewygodne do spania na boku, czy jakkolwiek, są opaski ze słuchawkami do spania na noc. One nie są drogie, kosztują tam 50 parę, czy tam 100 złotych. Można sobie za naposiąść drogą kupna takie urządzenie i po prostu spać wygodnie. Momentu.
Aczkolwiek znam boginię, którym podświadomość ostatnio, i to po naszych nagraniach, tak, indywidualnych, robi takie kuku, że uwaga, a nawet opaska jej spada. <laughs> Słuchajcie, to już tak, dokładnie, więc zobaczcie, jak działają przekonania, jak próbują was wypiąć jakby z tego, żeby po prostu tego nie robić, żeby ta transformacja wasza nie udała się, żebyście nie poszli dalej, bo podświadomość, ale to posłuchajcie na pozostałych live'ach, bo to nie miejsce, żeby to rozwijać.
Opaska zaprojektowana do tego, żeby w niej spać i spada.
Ona nie chce zmiany, bo wiecie, to zgodnie z tym takim, z tą bregułą, no chujowo, ale stabilnie, tak? Okej.
Dobra, bo znowu żeśmy dygresję zrobili i ten.
Dygresja. Okej.
Ale wróćmy do naszych przekonań, widzisz? Wróćmy do poziomów i do tych faz. Powiedz, jakie są najczęstsze błędy popełniane przez różne osoby rozpoczynające pracę z tymi technikami? Jak to można zdiagnozować?
Po pierwsze to jest nacisk na czas. 20, 30, 40, 50 lat mieliście szambo w przekonaniach i mówicie po miesiącu, dwóch, trzech, że to nie działa, że nie ma zmiany, że nic się nie dzieje.
A po 2 dniach czasem są komentarze.
Tak, że nic się nie dzieje, ok? To jest najczęściej i zawsze się coś dzieje. Zawsze się coś dzieje, ok? Już wielokrotnie mówiłam, nie mówcie, że nic się nie dzieje i chcielibyście, żeby coś się zaczęło dziać, bo wtedy się zaczyna robić Armagedon. Naprawdę.
Mhm.
Lepiej, żeby te wasze zmiany przechodziły w niewidoczny dla waszego wzroku, tak? Sposób, żeby się zamiatało samo, tak? Po co wam jakieś spektakularne wywalanki w 3D? Nie ma tutaj absolutnie potrzeby, ok? Nie ma tutaj potrzeby na to, ok?